Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Ten rok zabrał wielkich ludzi. Będzie ich nam brakować. Zbigniew Wodecki, Anna Szałapak czy Grzegorz Miecugow. Byli niezwykle lubianymi aktorami, piosenkarzami i ludźmi znanymi z ekranu. Ich śmierć była CZ100 przedwczesna. Zobacz, kogo ze znanych i wybitnych Polaków pożegnaliśmy w 2017 roku. Tych nazwisk jest naprawdę bardzo dużo. Niech spoczywaj w spokoju.